Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on mnie kocha? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Trójka monet. Co wychodzi naprzeciw? Osiem buław. Wynik, odpowiedź, rada. Dziesięć kielichów. Na spodzie talii jest karta Mag. I to jest tło czytania. Manifestacja. Sedno, trójka monet. Miłość objawia się w czynach, a nie w słowach. Bo słowa są ulotne. To są konkretne działania, które mają być dowodem na uczucie. To jest budowanie i podtrzymywanie trwałej podstawy w związku. To jest trwałe uczucie, troska partnera oraz troska o sprawy codzienne. Warunki zmieniają się tak, że możliwa będzie praktyczna realizacja Twoich pomysłów. Trójka monet pokazuje partnera z fajną przyjaźnią. W partnerstwie jest przyjaźń. Natomiast kiedy jesteśmy przyjaciółmi, to nie ma partnerstwa. Trójka monet pokazuje partnerów, którzy rozwijają się. Partnerzy wspierają się nawzajem w trudnych chwilach i zawsze są gotowi podać sobie pomocną dłoń. Relacja jest zbudowana na szacunku i miłości. Co wychodzi naprzeciw? Osiem buław. To jest niezręczna komunikacja. Telefony, es em esy, maile, portale. Niepotrzebna komunikacja i powstałe wyrzuty sumienia. To też jest duża niedbałość w komunikacji. Generalnie chodzi o cały środek przekazu. To też są kpiny, żarty, które przeszkadzają w budowaniu relacji. Też pokazały się ruchy psychologiczne, manipulacje, które miały na celu zmylić stronę przeciwną. To też jest nieprawidłowe zachowanie, nieprawidłowa postawa. Również zapachniło mi tutaj taką niedojrzałością. Natomiast Przedstawiał się jako osoba dojrzała. Też zabrakło spontaniczności, takiego luzu, dystansu. Wynik? Odpowiedź, rada, dziesięć kielichów. Pewnie wiele osób czeka na to, co teraz powiem. Pytanie jest, czy on mnie kocha? To odpowiadam tak, on cię kocha. Taką pełną i zdrową miłością. Pewnie trudno jest uwierzyć i usłyszeć, usłyszeć na moim kanale takie słowa. Ja nie rzucam słów na wiatr. Nie mówię tego, co chcesz usłyszeć. Miłość opiera się na trwałym i stabilnym rdzeniu. Najlepsze czasy wciąż przed wami i bardzo się cieszę. Jesteś wyjątkowa i na inną by cię nie zamienił. Rozluźnij się. Zaangażuj się w działania, które poprawią ci nastrój. Wszechświat postawił na twojej drodze odpowiednią osobę. Tutaj jest koniec okresu samotności i koniec okresu niedojrzałości. I tego Wam życzę. I tak to bym zakończyła. Tyle mam w temacie. Ja nie powiadam wieści dziwnych treści. Nie powiadam historii, bajek. Nie siedzę w przeszłości. Stoję mocno na nogach. Nie żyję w świecie iluzji typu co by było, gdyby było. Jestem konkretna, a to świadczy o mojej wrodzonej dojrzałości. Posiadam w sobie empatię. Jestem świadoma. I wiem, jak powinna być prawidłowa postawa przy budowie związku. I jak partnerzy powinni się zachowywać. Również bardzo się cieszę, kiedy uczeń przerósł mistrza. Nieraz łezka mi się zakręci w oku. Jak patrzę na mojego ucznia, nie już na mistrza. Kłaniam się nisko. Dziękuję, że jesteś. Pomagam w rozwoju, aby mnie przerosnąć. Zapraszam do kontaktu, który jest na końcu filmu. Zachęcam do wsparcia kanału w zakładce Wsparcie. Za wsparcie dostaniesz wcześniejszy dostęp do filmów. Część widzów już ogląda filmy odpowiedzi przed emisją. Dziękuję. To wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.